To nie będzie postać, która bije się w K S W, tylko to będzie zawodnik e, ze Strife'u, Morelli. Naprawdę bardzo dobry rok, walki wzięte tam w short notice, e, wygrane z Sylwkiem Millerem, e, z Drozdowskim, a, a wtedy też pamiętam, że pierwszą walkę, którą wziął chyba na Strife'ie, to, to było w ogóle jakoś tak, że on miał walkę jeszcze wcześniej, jedną i tam nie wiem, dwa dni, ty-, dzień, coś takiego, dwa, trzy dni różnicy, czy tam, no jakoś, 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 tak, że tam dosłownie skończył jedną walkę i zaraz dostał propozycję, pojechał na drugą i drugą też wygrał, więc tak, myślę, że tutaj odkrycie roku też jak najbardziej pasuje, e, do niego i myślę, że ono jest bardzo nieoczywiste, e, a ja też chętnie sobie po prostu popatrzę na niego, co on tam będzie dalej wyczyniać, no bo to też jest moja kategoria wagowa, więc, e, zawsze fajnie, e, poobserwować, e, mocnych chłopaków tej wagi.
Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książka różala kropka p l.